Siema, jestem KWX, a ja przedstawię wam dzisiaj właśnie kilka faktów o programie Minimini. Wiecie, co to jest, bo to jest taka wesoła rybka, która pływa w wodach i robi taki swój channel jakby. No więc zapraszam was do oglądania, mam nadzieję, że podbiję przynajmniej 500 lajków. No to siema! 1. W 2009 lub 2010 roku Minimini zdobyło nagrodę za najbardziej edukacyjny serial dla dzieci. W sumie to gratuluję temu Minimini, no bo ta stara rybka wyglądała o wiele lepiej. Jak teraz widzicie ją na ekranie, jak teraz sobie tu pływa, no i takie inne rzeczy. No to następny fakt. 2. Minimini miał trzy transformacje. Pierwsza rybka wyglądała jak przedszkolak, druga jak już taka do liceum, a trzecia tak jak do szkoły podstawowej. Numer 3. W 2008 roku rybka miała już 5 lat. 4. Kiedyś rybka miała coś takiego jak kolorowanka, mruczanka, wyliczanka i przytulanka i denty. Fakt piąty. Tak Minimini wyglądał przed startem. Fakt szósty. Śpiąca rybka Minimini z lat 2003-2010 to jest hit internetu. Dziękuję za oglądanie. To było kilka faktów i Minimini. Subskrybuj, lajkuj i komentuj. Zapraszam na mój kanał i na inne moje filmiki.